Richard Pipes. Jako Polak i jako Żyd. W biografii Richarda Pipesa istnieją trzy aspekty dotyczące przeszłości, które wywołują szerokie zainteresowanie. Pierwszym z nich są jego przeżycia jako 16-letniego żydowskiego chłopca w 1939 roku w Polsce, zaatakowanej przez Niemców i Rosjan, i ucieczka wraz z rodzicami do Stanów Zjednoczonych. Kolejny aspekt dotyczy faktu, że miał szczęście znaleźć się na Uniwersytecie Harvarda, zarówno jako student, jak i profesor, od końca II wojny światowej do wybuchu wojny w Wietnamie, kiedy Harvard był najlepszą uczelnią na świecie. I trzeci aspekt dotyczył faktu, że osobiście był zaangażowany w kształtowanie stosunków amerykańsko-sowieckich w jednym z najważniejszych okresów zimnej wojny, to jest na przełomie lat 70. i 80. ubiegłego wieku, a szczególnie w latach 1981-1982, kiedy służył prezydentowi Ronaldowi Reaganowi jako specjalista do spraw wschodnioeuropejskich i sowieckich.